Witajcie, tu Dosiek. Zapraszam na prezentację bohatera Hawkeye. Jest to jeden z pięciu bohaterów, których możemy wybrać na początku gry. Jeśli tego nie zrobiliśmy, możemy go zakupić za 600 punktów G w sklepie. A teraz przejdźmy do kostiumów. Kostium, który obecnie widzicie, jest to podstawowy kostium dla Hawkeye'a. Są dla niego jeszcze trzy dodatkowe, które możemy zakupić w sklepie. A są to Hawkeye Avengers Movie Costume, Hawkeye Modern Costume, a także Hawkeye Old Man Logan Costume. Niestety, nie posiadam kostiumów, żeby wam im pokazać. Tak więc przejdźmy teraz do umiejętności Hawkeye'a. Znajdujemy się w sali treningowej, w której będę prezentował wam umiejętności tego bohatera. Aby się tu dostać, podchodzimy do waypointu, wybieramy Chapter 1 i przechodzimy do Shield Training Room. Zapraszam do pokazu umiejętności. Quick Arrow to pierwsza umiejętność podstawowa, która nie kosztuje nas zasobów energii. Wygląda ona tak. Jak widzicie, jest to zwykły atak. Kolejna umiejętność to Twin Arrow. Jest to również atak podstawowy, który nie kosztuje nas energii. Wygląda on tak. Trzeci atak podstawowy Hawkeye'a to Triple Arrow. Wygląda on tak. Pierwsza umiejętność pasywna w tym drzewku to Precise Aim. Daje ona szansę na trafienie krytyczne za każdy dodany punkt. Druga umiejętność pasywna to Vibranium Arrowhead. Daje ona penetrację pancerza za każdy dany punkt. Umiejętność pasywna Piercing Arrowheads daje szansę na atak przeszywający. Oznacza to, że atak podstawowy nie zatrzyma się na pierwszym przeciwniku, a poleci dalej. Każdy punkt w tę umiejętność zwiększa szansę na aktywację. Ostatnia umiejętność pasywna to Masterful Archery. Przy aktywacji zadaje ona dodatkowe obrażenia przy ataku oraz nakłada efekty krwawienia na przeciwnika. Kolejna umiejętność w tym drzewku to Pinning Arrow. Sprawia ona, że unieruchamiamy przeciwnika, a jeśli napotka on na swojej drodze odrzutu ścianę, zostaje do niej przygwożdżony. Wave of Arrows to ostatnia umiejętność w tym drzewku. Jest to umiejętność, która pozwala wystrzelić kilka strzał jednocześnie w kierunku pokazanym przez kursor. Pierwszą umiejętnością z drzewka Combat Skills jest Forceful Kick. Jest to kopnięcie, które daje nam szansę na zestunowanie przeciwnika. Wygląda to tak. Zasięg tej umiejętności nie jest dość duży. Druga umiejętność w drzewku Combat Skills to Elusive Arrow. Pozwala ona odskoczyć do przeciwnika i strzelić w niego, co spowoduje jego spowolnienie. Kolejna umiejętność w tym drzewku to Getaway Roll. Na pierwszym poziomie stunuje ona na 0,8 sekundy, co będzie wzrastało wraz z kolejnymi poziomami. A wygląda ona tak.
Combat Training to kolejna umiejętność pasywna. Daje nam ona 10% na unik, 129 do obrony fizycznej oraz psychicznej. Kolejna umiejętność to Running Assault. Jest to umiejętność, która pozwala nam wskoczyć w przeciwnika, uderzając go swoim łukiem, zadając obrażenia. Ostatnia umiejętność to Running Lunge. Zadaje ona obrażenia oraz odrzuca przeciwników. A wygląda ona tak. Jest bardzo przydatna do szybkiego przemieszczania się. Zaprezentuję teraz umiejętności z ostatniego drzewka Trick Arrows. Pierwsza umiejętność to Teaser Arrows. Jest to strzała, która potrafi ogłuszyć dwóch przeciwników. Jest bardzo ona przydatna na pierwszych poziomach. Druga umiejętność w drzewku Trick Arrows to Freeze Arrow. Jest to strzała, która zamraża przeciwnika. A wygląda ona tak. Kolejna umiejętność to Adamantium Arrow. Zadaje ona obrażenia za każdą sekundę ładowania. A wygląda ona tak. Można przytrzymać ją do końca lub raz kliknąć, aby wykonać strzał. Explosive Arrow to strzała wybuchająca przy kontakcie z przeciwnikiem. Wygląda ona tak. Kolejna umiejętność to Tear Gas Arrow. Jest to strzała, która po wystrzeleniu zatruwa przeciwników w polu rażenia. Wygląda ona tak. Ostatnia umiejętność z tego drzewka to Nullifier Arrow. Zdejmuje ona wszystkie negatywne efekty z postaci. Wygląda ona tak. Super umiejętność Hawkeye'a to Destructive Volley. Sprawia ona, że wróg jest spowolniony, nałożony jest na niego efekt krwawienia, a dodatkowo ma zmniejszoną regenerację zdrowia. Wygląda ona tak. Każda super umiejętność ma czas odnowienia 20 minut. Można go zmniejszyć, podnosząc tokeny własnej postaci. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi wiecie, jak rozdać punkty umiejętności dla swojego Hawkeye'a. Na koniec chciałbym wam zaprezentować kostium, który ostatnio znalazłem.